I tu jest ciekawostka, bo ludziom się wydaje, że jak już przyswoją tą teorię, okej, o fajnie, no ktoś mnie nauczył, no przecież prosta sprawa, wystarczy, że zapamiętam pewien schemat i już i to już działa.
No właśnie, i od razu ruszamy na rynek?
No, nie, no tak, od razu ruszamy na rynek i oddajemy im wszystkie swoje pieniądze.
Nie.
I potem zastanawiam się, ale zaraz, kurczę, no to ja tu się uczyłem parę miesięcy, no i co? Oddaję im pieniądze, oni mi je zabierają, to nie działa. No ale nikt nie dołoży do tego, że a może by się przydało tak za 3-4 lata jeszcze doświadczenia zdobyć. Znowu ta myśl, słuchaj, znowu ta myśl, ale ktoś te pieniądze mi zabrał. On to jakoś zrobił, to znaczy, że to jest możliwe, żeby te pieniądze przejmować od ludzi z rynku. Potem pojawia się taka myśl, to może ja się nauczyłem złych technik. To jest 99% przypadków ludzi. Znaczy, że ten nauczyciel był fe, te techniki w ogóle może za słabe są, muszę poszukać lepszych technik. Kolejna wtopa, kolejna pułapka. Nie, naucz się tych, ale zostań mistrzem w nich. Masz być tak dobry w tym, że po prostu budzisz się w nocy i nie pamiętasz, jak twoja żona i dzieci mają na imię, ale znasz każdy szczegół, detal tej metodologii.